To długo pan w Kołobrzegu mieszkał?
No, tak. Najpierw pracowałem u wędzarza ryb, ale ani umowy o pracę, ani pieniędzy. To znaczy dał mi za połowę czerwca tysiąc złotych, a później ani umowy, ani nic.
Sie.
No to zostawiłem, chociaż tam miałem niby obiecane, że będę miał nocleg przez cały rok i na ogrodzie mu tam trochę może pomagał, a tak, żeby tego, w każdym razie on nie mieszka w tym domu zimą, więc ja bym tylko grzał jeden pokój, takie osobne wejście było na dole i tam sobie mogę mieszkać, ale ściągnął jakiegoś Ukraińca, a ten na golasa chodził wszędzie, wlazł do mojego pokoju i mówi, posuń się.
Tak. No, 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 no.
No kurde, jak wyskoczyłem, dostałbym w michę, tylko że uciekł. I ja rano się wkurzyłem i tego, no bo była też taka Ukrainka, to ona była w porządku, nie? A ten jakiś kurczę dziwny, no na golasa w nocy chodzi.
Faktycznie jakiś miał odpał potężny, nie?
No a ściągnął go do ogrodu, żeby mu tam robił. A
No miał pan trochę przygód w życiu, nie? Widzę.
dałem sobie spokój, że jak wyjdę. Chcę się zatrzymać Rumia Reda, tam są oferty pokoi, stacji. Jest tego trochę.
Czyli ciągnie pana nad morze.
Nie no, to tam w Kłodzku to tak, po pierwsze, nie mam gdzie wynająć, agroturystyki nie chcą długo trzymać, tam na dwa tygodnie i koniec. I ciężko o pracę. A jeśli chodzi o Redę Rumię, to tam też jest praca, ale jest Gdy, Gdynia, Gdańsk, a tam jest dobry dojazd autobusem.
Tak, tak. Tak.
I znalazłem taką firmę Memlink Security, która dobrze płaci.
Mówię, bo to zależy jaki, jaki nasyp, bo to był nasyp, ile mogli tej ziemi nasypać, czy na przykład metr, czy więcej zasypać tej ziemi.
Nie, myślę, że nie.
Bo tak jak na mniej niż metr, to nie ma takiej możliwości, żebyśmy nie zlokalizowali tych metalowych drzwi. No to nie ma takiej możliwości. Co in...
Co będzie najmniej, to będzie na wysokości oczu.
To jeszcze lepiej.
Tak mi się wydaje, że to będzie takie, takie pod kątem, nie? Że na dole będzie grubiej trochę, a górą mniej. Tak pod skosem, nie?
Rozumiem.
Ale to tylko moja wyobraźnia w tym momencie.
No to okej, no zobaczymy. Mówię, to
Tego to już na, na bank nie wiem, nie?
mamy taki sprzęt, to nie jest, powiedzmy, że te dwa metry to spokojnie sięgnie.
O! Mi się tylko humor poprawi.
Nie powinniśmy skręcić przypadkiem tutaj? Nie.
Na Łódź?
Łódź nie.
A nie, na Łódź nie. Nie, bo
Teraz dwieście dwadzieścia jeden kilometrów prosto.
dwieście,
Ile?
Cały czas jest
dwieście dwadzieścia jeden?
dwieście kilometrów. Tak.
dwieście dwadzieścia.
dwieście dwadzieścia.
Ale zatrzymamy się tu na tym, na mopie za pięć kilometrów.
Zatrzymamy się na papierochu na chwilę i sam nie wierzę, że jedziemy. <laughs> Kurczę, tysiąc kilometrów. No. Nie powiem, nie ukrywam, że zaciekawił mnie pan swoją rozmową, z tym, z tym spokojem.
To, to w tym liście, jak pan czytał, to są te informacje podstawowe, już są tam. Naprawdę. Tam było wszystko wypisane. To tam.
Ja, my już tam byliśmy raz, ja panu mówię, my byliśmy już w tym miejscu. Ale to spokojnie, bo ale to wystarczyło, żeśmy się przestrzelili o trzy metry i ty już to tyle. No.
Widział filmik pan Bogusław?
Bo ten nasyp jest dosyć, dosyć szerokawy, tak? To, to
Boguś widział filmik? Jak tam byliście?
spokojnie. Jest pan z nami, na spokojnie sobie pan odtworzy tę tą, tą, tą wizję.
Ja tylko mogę sobie otworzyć, jak odchodziłem.
No tak, i to...
Bo jak dochodziłem do tego miejsca, no nie pamiętam.
Okej.
Patrzę, drzwi takie szare. Dziwne. Podszedłem i opuszkami palców podciągnąłem, puściły lekko, otworzyłem, a zaglądam.
No.
Tutaj taka siatka wycięta, taka drobna, jak, jak tego.
No. Tak.
Zaglądam do środka wagony kolejowe.
Chyba nie będzie kolejki.
Szok.
Myślę, co jest?